HR przede wszystkim powinien być odważny. Powinien zbierać różnorodne perspektywy zarówno z wewnątrz organizacji, jak i szukać różnorodnych doświadczeń poza organizacją. Myślę, że bardzo ważne jest, żebyśmy szukali różnorodnych doświadczeń, nie kopiowali ich, ale patrzyli na to, jak organizacje mogą je u siebie wykorzystać, nie popełniając błędów, które być może już popełnili inni, ale przede wszystkim być dostarczycielem bardzo porządnej, merytorycznej wiedzy i informacji dla zarządów. Z jednej strony patrzeć na to, jakie to ma przełożenie na efekt biznesowy, ale z drugiej strony dbać o pracowników. Działy personalne idą w kierunku, albo powinny iść w kierunku, w którym zbierają bardzo dużą ilość informacji, do tego powinny mieć narzędzia, po to, żeby je wykorzystywać. Bo to nie jest o tym, co ja czuję, tylko co ja wiem. Co mówi mi moja organizacja, co mówią mi inne organizacje, jakie są trendy, jaka jest cykliczność albo acykliczność pewnych informacji, które zbieramy, bo tylko w taki sposób jesteśmy się w stanie przygotować na pewne kwestie, które będą występowały. Ale również będziemy w stanie szybko wychwycić te elementy, które w organizacji zaczynają się zmieniać. I bez danych HR jest nagi. Krótkie formy, szybkość i responsywność. Jeżeli ja zapytam pracowników o jakąś ważną kwestię, to ja nie mogę wracać z feedbackiem, co usłyszałam za 2 czy 3 miesiące, bo to już nie ma znaczenia. Przede wszystkim potrzebny jest dialog. Dialog zakłada, że obie strony są równie ważne. Czyli nie tylko rozmawiamy, ale albo inaczej, przede wszystkim słuchamy i odpowiadamy. I z drugiej strony oczekujemy też od pracowników, żeby mówili o tym, w jaki sposób lepiej mogą pracować, efektywniej. To oni tam w tej pracy, że tak powiem, są w stanie najlepiej odpowiedzieć, co może im pomóc w tym, żeby jeszcze lepiej tę pracę wykonywali. Ja myślę, że wszyscy stoimy przed pewnym wyzwaniem wybalansowania tej empatii, troski o pracowników, tego przywództwa skoncentrowanego na człowieku, a z drugiej strony wybalansowania tego z oczekiwaniami i potrzebami organizacji, która ma pewne określone cele biznesowe do osiągnięcia.
I nie możemy w cudzysłowie przegiąć ani w jedną, ani w drugą stronę, bo to daleko nas nie zawiedzie. Myślę, że pracownicy są dużo bardziej świadomi i dużo bardziej wymagający. Coraz więcej mówimy o wartościach. Nie tylko o kulturze organizacyjnej, ale o wartościach. O tym też, co dla pracowników jest ważne dla nich jako dla ludzi. I ja zawsze powtarzam menedżerom, że oni menedżerami to tylko bywają, ale przede wszystkim są ludźmi i są z ludźmi. I powinni w taki sposób funkcjonować, żeby rzeczywiście pokazać, że z jednej strony zwracają uwagę na to, czego potrzebują ich pracownicy, ale ponieważ są też menedżerami, muszą wybalansować to, czego potrzebuje ich organizacja. Myślę, że wynagrodzenie jest nadal ważne. Czy jest najważniejsze? Nie wiem, to też są kwestie indywidualne. Myślę, że ważne jest też to, żeby pokazać, co jest pełnym pakietem organizacji, zarówno w kontekście wynagrodzeń, rozwoju, perspektyw i właśnie tych wartości, o których powiedziałam wcześniej, bo to składa się na całe doświadczenie pracownika w organizacji, a nie tylko na ten element finansowy.